I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too.
Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Wojtek i zapraszam Was do obejrzenia materiału z dzisiejszego dnia. Dzisiaj jesteśmy w porcie w Hornie. Także rozpoczynam sezon portowy w tym roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. I co? Zabrałem dzisiaj ze sobą e, wędkę Westina W trzy czternaście dwadzieścia osiem gram, do tego kołowrotek Abu Garcia Revo S, tylko muszę tutaj nawinąć plecionkę i do tego jeszcze e, e, Mitchell M P R, to jest do dwunastu gram i tutaj będę próbował poszukać jakiegoś okonka, zobaczymy, czy mi się uda. Ja biorę się za robotę, zacznę nawijać tutaj, przygotuję sobie wędkę i spróbuję coś połowić. Dzisiejszym celem będzie sandacz, głównym celem będzie sandacz, a dodatkowo będę szukać okoni. Zapraszam Was do subskrypcji, lajkowania i komentowania mojego kanału, to pomaga mi się rozwinąć. Wszystkim dziękuję, którzy już to zrobili, a nowych widzów zapraszam do polajkowania i subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia za chwilę. A plecionka, jaką tutaj nawinę, to jest zero przecinek szesnaście milimetra, trochę gruba, ale akurat taką miałem, sto pięćdziesiąt metrów. Zobaczymy, czterosplotowa, zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Sobie szybko taką miejscówkę zrobiłem. Dobra, przewiniemy przez przelotki. Dobra, spadło to spadło. Zawijam tutaj, robię małą e, pętelkę, zwykłą taką przyponową. Wkładam oczko przez oczko dwa razy. Zaciągam. Resztę tutaj warto odciąć, żeby to ten wąs się nigdzie nie haczył. Oczywiście końcóweczki zostawiamy. Nie już wyrzucamy tego na ziemię. Przekładam oczko przez oczko. Zakładam. Jeszcze parę obrotów robię ręką, żeby to się ładnie tam chwyciło, zablokowało. Dobra, jak już to mam, wrzucam do wody.
Lekko tutaj palcami przytrzymuję i nawijam. Tutaj akurat nie dawałem żadnego podkładu. Nie miałem czasu na, na bawienie się, więc nawinę po prostu tyle, ile jest żyłki i będę widzieć, ile, ile brakuje, i później sobie w domu na, spoko na spokojnie dowinę podkładu, przewinę na e, dwa inne, e, e, na dwie inne szpule i później na prawidłową, więc akurat mi wyjdzie podkład na samym dole. Wtedy będę miał idealnie wymierzone, chyba że mi tu ładnie styknie tej żyłki, plecionki. No nie będzie tak źle. Dobra. Koniec. O, muszę szybko wziąć podbierak, bo nam szpula pusta. O. Pamiętajcie, że jeżeli przynosimy pełne szpule, pełne plecionki i tak dalej, żeby te puste zabierać, to jest dużo lżejsze niż było na początku, więc nam ręki nie urwie. Wyrzucić do śmietnika, jeżeli jest, a jeżeli nie ma, no to trzeba to zabrać do domu. Dobra, następnym krokiem, który ja zrobię, to jest fluorokarbon, który przywiążę około, myślę, że około, nie wiem, tak z siedemdziesiąt do osiemdziesiąt centymetrów. I tutaj mamy Fox Rage'a zero przecinek czterdzieści milimetra. Nie wiem, czy tu w ogóle coś ktokolwiek będzie widać, bo to jest dość ciemno, jest, jestem w cieniu. Mam nadzieję, że tak. Przekładam sobie, robię sobie oczko. Od dołu przekładam e, fluorokarbon. Łapię palcami, obkręcam parę razy. Akurat tutaj sześć razy, łapię z drugiej strony. W drugą stronę parę razy. W drugą stronę mi wyszło pięć razy. Teraz tak jak tam przełożyłem od dołu, to tutaj przekładam od góry. Trzeba na ślini zawsze namoczyć i zaciągam. Mi się taki węzeł sprawdza bardzo dobrze. Jest prosty, szybki, nie jest skomplikowany. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze, ale ładnie wszystko wygląda. Pozostałości obcinam.
Końcóweczki oczywiście, żyłki i plecionki odkładam na bok. Resztę przypalam, by końcówki się delikatnie zaokrągliły. Już jest. Teraz odcinam ilość, którą potrzebuję. No, piękna łódź. Ja zrobię taki dłuższy fluorokarbon. Jest woda dość przezroczysta, więc może być trochę dłuższy. Do tego wezmę krętlik. Krętlik agrafkę, bez krętlika albo z krętlikiem, zobaczymy. Chyba bez. Dobra, mam za, e, krętlik za agrafkę z krętlikiem. Ja wolę e, łowić bez krętlików tutaj. Bardzo prostym sposobem wiążę dalej tutaj, przekładam przez oczko i sobie wkładam palec. Robię drugi raz, ja to robię na dwa razy, przekładam. Nie wiem, czemu tak się nauczyłem i jakoś tak bardzo w to wierzę, że to działa trochę lepiej, że jest trochę mocniejszy ten węzeł wtedy. I tutaj tak samo wwijam parę razy, przekładam pod palcem. Wszystko razem zaciągam. O, i wtedy mi wypada z ręki. Ładnie dociągam, resztę obcinam. Końcóweczkę przypalam i gotowe. Dobra, zakładam przynętę na agrafeczkę i cały, nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Jest takie wiązanie. Jest spory kawałek fluorokarbonu. Tutaj tak to wygląda. I idę wykonać pierwsze rzuty. Trochę skręcę hamulec, no trochę mocniej.
Dziwnie mi się łowił, to jest znacznie krótsza wędka niż te, które używam normalnie do łowienia z brzegu. Jest bardziej wędka pod, na ponton, na belly boat.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you can get it with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full
To to czy sandacz, czy szczupak ma? Yy, czy... Co to jest? Okonik? Szczupak. Kurde. No tylko chłopie, nie przegryź mi tego. A, na okonióweczkę taki szczupak to. No, już jest. Opa. Taka ryba. Myślę, że około siedemdziesiąt centymetrów. Piękna rybka. Szybciutko wraca do wody. Puszczę ją z podbieraka. Dała mi tu trochę popalić na tej okoniówce, ale było fajne. Fajne branko. Pięknie. Słuchajcie, szybciutko przełożę do miarki. siedemdziesiąt jeden centymetrów. Piękna ryba. Szybko wypuścimy ją z powrotem do wody. Zrobię to z podbieraka, bo tu jest dość wysoko.
Chwilę go przytrzymię. No i pięknie poszedł. Dobra. Także jak widzieliście, udało mi się złowić jednego szczupaka na zestaw okoniowy. Na taką bardzo malutką przynętę od Foxa. Przypon miał z fluorokarbonu zero dwadzieścia osiem miał w pysku, ale na szczęście nie przegryzł. Ryba szybko została zmierzona. Nawet nie robiłem zdjęć, tylko delikatnie tam nagrałem coś z kamery i szybko ją uwolniłem, ponieważ jest bardzo gorąco dzisiaj. Nie chciałem jej tutaj e, trzymać na zewnątrz na takiej wysokiej temperaturze. Wszystko robiłem tutaj o, w cieniu, w podbieraku. Oczywiście, żeby ryba nie leżała na tym betonie rozgrzanym. Także jak dla mnie super, fajne, fajne emocje. Was zapraszam do oglądania dalej, co się dzieje. Czy coś się jeszcze uda złowić, ale myślę, że to już była pierwsza i ostatnia ryba na dzisiaj, ponieważ już muszę uciekać do domu. Także zostawcie łapki, łapki w górę, jakieś komentarze. I co? I do zobaczenia następnym razem. Na razie.
I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night.